No dobra, znajduję się tutaj, gdzie widać, gdzie się znajduje. I można w takim wypadku kontynuować w kolejną odnogę. Czyli to będzie odnoga tym razem ta. Jak widać, ta chorągiewka jest chyba jednak trochę bliżej niż tamta poprzednia. E, chociaż to się jeszcze okaże, czy dotarcie do niej będzie faktycznie proste, czy łatwe, czy też bardzo trudne. W międzyczasie tutaj jest ten glut jeszcze. Brzydki, pełny zębów. Już go nie ma. Nie miał najmniejszych szans, bo wpadł w pułapkę, z której wyjść już nie mógł. Sam, bo był już głupi. Brakuje mu piątej klepki. Niemądry potwór. Bardzo. My tymczasem bierzemy zombie za fragi, jakimś cudem się nie rozpadają po takim rzucie. To są zombie sklejone poxipolem. <laughs> Jaki kopniak w ogóle, co to miało być? <laughs> Jaka dziwne to było. Ale to nic, bo ja posiadłem moc Raidena i mogę razić prądem wszystkich. A właściwie to w sumie robi to latający chomik. Okej, krok w prawo. U, do, krok do góry! Nie, to jest niebezpieczne. Właśnie o tym mówię. Nie wiem, gdzie to nawet poszło, ale to musi zginąć to bardzo szybko. Oberwało, okej. Dobrze. Nie wiem, jakim cudem teraz ja nie oberwałem. I proszę, pa, proszę bardzo, obydwa kamienie zmarnowane. Trzy kamienie zmarnowane. Nie, bo już nie mam. Ten potwór jest po prostu chamski. Uuu, jak szybko zginęło. W ogóle to przecież mam tutaj różne takie przedmioty fajne. Może coś się uda jednak fajniejszego tutaj wykrzesać z tego. O, na przykład ten olej. I nawet chyba będę mógł go sobie złożyć.
No to jest bardzo dobre. Potwierdź. I załóż. Potwierdź i załóż. Ring of the Scavenger. Ciekawe, czy mogę znaleźć sobie coś lepszego. Master Ring of the Artisan. Zwiększy mi atak, zwiększy mi doświadczenie zdobywane, ale chyba to jednak nie jest zbyt dobry pomysł. A tutaj? Pendanty jakieś? Tchórza? A chyba ten, co mam, to jest najlepszy. No. Okej. Ponieważ tak mi się pięknie teraz atak ulepszył, to sobie zapiszę grę. Z nowym przedmiotem już. Chyba zginęło trochę szybciej niż przewiduje ustawa. To było bardzo niebezpieczne takie stawanie plecami do tego. Mogło się skończyć źle, tym bardziej, że nie mam pełnej energii. Trzeba to natychmiast poprawić. Czemu nie mam pełnej energii w ogóle? No ale wraz z następnym poziomem ulepszę sobie już osłonę. Może bohater się stanie trochę mniej wrażliwy na ciosy dzięki temu. Evil Knife Things. Tym nie można rzucić, ten to wygląda. No muszę zabić trochę potworu, żeby mi się odnowił ten pasek taki, nie? Ten taki płomień, fidget, który pozwala mi na rzucanie czarów. Żeby udało mi się wymi-, to jest kolejne. To jest drugie po prostu. Cholerna dziewczynka z ringa, no. Zupczamy stąd. A to co? To będzie miało jakieś znaczenie na pewno. Aha, tutaj chyba trzeba wykonać jakiś taki pokłon czy coś. Tylko oczywiście nie mogę tego zrobić w momencie, kiedy zagraża mi tam to gówno, nie? Jest! Tak?
Odkryłem sekreta. Yeah. Bardzo ładnie. Tylko mam nadzieję, że nie zginę po tym wszystkim. Jest klatka. Masz trzynaście kluczy, czyli więcej niż potrzebuję. I co tu wyjdzie? Jakiś emo dziewczę z piłą motorową. Dobrze. Sekret zaliczony. Z grobu powstałaś, dziewczynko. Trzeba szybko zdupczać stąd. Level up! Jest! To właśnie chciałem zobaczyć. Teraz obrona trochę większa zrobiła się. Jeszcze fajnie by było, jakby ten nekromanta zginął. Zginął nawet. Od razu dostałem y, tą, ciastko, nie? Lecznicze ciastko. A mówili, że słodycze są niezdrowe. Zostaliście wywyższeni. W niebo wzięci zostaliście, tak. W kosmos wzięci. Nie ma punktu zapisu jeszcze. Za to jest pan mrówczy i nie tylko. Zdenerwuj się. <laughs> Zabił osę. Ahaha. Zginęła mrówka? Serio? Zginęła. Nawet nie wiem kiedy. Nic nie szkodzi, bo to już kolejna. A, też szybko zginęła już. Bardzo dobrze. Nie, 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 nie wolno tego atakować. Chyba że z oddali, nie? Na przykład. Wtedy chyba wolno.
A to nie jest takie silne wcale. Tylko trzeba było, było mieć odpowiednią ilość uszkodzeń, prawda? Zadawanych. Siłę rażenia, miecz ostrzejszy. Dalej nie ma punktu zapisu. Jesus. Znalazłem schemat na ten detektyw Columbo. Yy, znaczy się płaszcz detektywa Columbo. Tylko nie wiem po co, skoro już mam jeden. No widać, że to jest taka lokacja typowo po prostu na zabijanie. Spróbujemy to ominąć. Dobra, chciałbym przejść do kolejnej lokacji już. Uff, punkt zapisu. Uff, dobra, przerwa. Przerwę zrobimy sobie tutaj, zapiszę tylko i, i, i to jest dobry moment na przerwę, tak? Okej.